Dzień dobry, witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć, pamiętajcie. I dzisiaj Państwu zaprezentuję zestaw Lego Ninjago 9444 Szturmowiec gąsienicowy Cole'a, rok 2012. Tutaj mamy instrukcję, część pierwszą. To wygląda z przodu, to wygląda z tyłu. Tutaj mamy instrukcję, część drugą. Tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Tutaj mamy węża plemienia Hipnokobry z Case. Tutaj ma berło z plemienia Hipnokobry. Tak wygląda z przodu. Tak wygląda z tyłu. I ma taki miękki ogon.
W takim czasie nawet do największej łajzy można się przyzwyczaić i polubić nawet.
Tutaj był też taki mały granatowy wąż. Tak wygląda. Tutaj mamy pojazd. Tak wygląda. Tak go się uruchamia. Tutaj się podnosi. Robi się tak i tak. Się podnosi. To też. Tutaj jest Cole siódmego sezonu.
Tak wygląda. Tutaj ma taką złą twarz.
A ile tych wniosków?
Tutaj jest uśmiechnięty. No i też ma bliznę tutaj, bo wcześniej był duchem.
Niech pani zapyta. Składał tego tyle, że ledwo zdążyłem podpisywać.
Właśnie. Pod wszystkimi wnioskami się pan wójt podpisał, jeszcze potem kazał usunąć, że opracował Fabian Duda.
No wejdź.
Poważne kłopoty.
Ma też taką kosę. No i też ten pojazd może strzelać. Ustawiacie sobie przeciwnika. Akurat tutaj jest Skase i ten wąż. I tak się strzela. O tak. Można sobie namierzyć. I tak strzela. I też można obrócić. Tak wygląda. Tak wygląda z tyłu.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel sieci producent odzieży damskiej.
Tak jeździ. O. I można z powrotem przemienić. O tak. I tak jeździ. Ma takie gumowe koła.
Jeżeli ten film Państwu się podobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i też zapraszam do komentarzy.
No jasne, ma dopasowaną dawkę.